Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was po raz kolejny z Gaenali.
Gaenali, witam!
<laughs> I słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w Murder Mystery. Mam nadzieję, że pamiętacie ten taki fajny odcinek, gdzie razem z Gaenali schowaliśmy się w szafie i, i nas wtedy morderca znalazł.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że dzisiaj nas takie przygody yy, nie dosięgną. No ale dobra, jesteś gotowa? Jesteś gotowa na uciekanie i na... Yy, albo na, albo na bycie mordercą, ja nie wiem.
Poczekaj, ja jeszcze, ja jeszcze, ja jeszcze nie jestem gotowa, wiesz dlaczego?
Dlaczego nie?
Bo ja widzę tutaj y, kogoś, kto ma mało lat i ma też dużo lat i jeszcze nie strzelił łapki w górę.
Chwila, co? Że, że, kto, że ktoś jeszcze łapki w górę po tym filmem nie dał?
No, słyszałam takie plotki właśnie tutaj.
No nie, no to ta osoba się powinna wstydzić, naprawdę. Po prostu...
No właśnie, no to dopiero jak strzeli łapkę w górę, to możemy, wiesz.
Dokładnie. No okej, coś tam widziałem, jakąś łapkę w górę pod tym filmem, więc myślę, że możemy startować.
No, mi się wydaje, że, że jakieś tam trzy...
Ej, patrz, to jest green screen, to jest green screen i kamera, można sobie, można sobie występować.
Co? O! Patrz, możecie... E, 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 e...
Dobra, dobra, teraz na spokojnie, na spokojnie. Co tak e, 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 czyżbyś była jakimś, jakimś osobnikiem, e, który, który jest zły, czy coś?
Nie. Nie. Wcale nie, wcale nie. Ja, jakie to są złe osobniki? To musisz mi powiedzieć.
E, ale...
Murder Mystery, jakie są złe osobniki?
No, jesteś, jak jesteś mordercą, to jesteś złym osobnikiem, mam nadzieję, że nie jesteś.
O, to ja, to ja nie wiem, ja nie wiem, słuchaj. To są dziwne sprawy, słuchajcie.
Jesteś pe... Ej, no wiesz co, bo ja chciałem się z tobą, ja chciałem tutaj z tobą teraz chodzić i się z tobą trzymać, a ja teraz nie wiem, czy ja mogę ci zaufać, ja nie wiem, czy ja mogę z tobą chodzić.
Ale oczywiście, że możesz, Czokleciku, gdzie jesteś?
To ja już ci nie mogę ufać w takim razie.
Nie, serio, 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 serio.
Ja cię będę...
Ja, ej, ale serio.
Ja cię, ja, ja cię, ja cię będę z góry, będę na ciebie patrzył i będę cię oceniał.
Ale serio, ja ci mówię, że ja nie jestem żadnym mordercą. Ale naprawdę, no autentycznie ci mówię.
Ja... <laughs> I, na, I celowo mówisz to w taki sposób, jakbyś brzmiała, jakbyś była mordercą.
No ja ci mogę pokazać coś, co, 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 co ten, co spra-
<laughs> Ja się, ja się, ja się boję, ja tutaj na razie sobie biegam, w razie czego to sobie pozbieram, pozbieram sobie tutaj pieniążki.
No ale chodź, chodź, ja ci pokażę takie coś, co po prostu, co pokażę.
A ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja, szczerze, szczerze to mnie nie interesuje mnie nawet, gdzie jesteś, wiesz?
O nie, czoklet, to musimy się...
Tak.
Ale o, jesteś, jesteś, cześć!
Nie, do widzenia, cześć, do widzenia.
Ale widzisz, ale nic ci nie zrobiłam, to znaczy, że chyba nie jest...
Do widzenia, ja się...
Ale czoklet, gdzie uciekasz?
Ja nie chcę się z tobą, ja nie, ja nie chcę mieć z tobą nic do czynienia.
Ale w ogóle, jejku, tak się przestraszyłam, bo tutaj jest ten dźwięk, że, że coś tutaj się będzie chyba ruszać, nie wiem.
Ja, ja, nie chcę, ja nie chcę nic wiedzieć.
Co się dzieje?
What?
Słyszysz to?
What? Jakaś... What?
Nie wiem, co się dzieje.
Co? Zabił mnie Hollywood Stunt, czyli jakiś hollywoodzka... Hollywoodzki wybuch. To i tutaj filmy nagrywają, podczas gdy my uciekamy przed mordercą? Serio?
Wiesz co, to my chyba jesteśmy aktorami.
<laughs>
Jesteśmy po prostu aktorami w Minecrafcie. O nie, ktoś tutaj leży już.
No, no wiesz co, nie wiem jak ty, ale ja to tak trochę nie żyję. Nie, no, za, mówię ci, zabił mnie hollywoodzki stunt.
Nie żyjesz? A, no tak, mówiłeś.
Hollywoodzka sztuczka mnie zabiła. Poczekaj, ja się muszę do ciebie przeteleportować, bo ja...
<gasps>
Czy...
To byłeś ty?
Kto był, co? Czy ty byłaś, czy ty byłaś, czy ty byłaś detektywem?
Grrr. Taki... Ja był... Nie.
A kim byłaś?
Byłam detektywem.
No właśnie, no widzicie. I tu, i tak można ufać, tak można ufać elfom. Gramy jeszcze raz.
Okej.
Całkiem spoko chyba idzie, nie?
Mhm.
Okej, dobra. To gaenali, um, co tam, co tam powiesz?
I co, i co?
Co tam, co tam u ciebie i gdzie jesteś po, przede wszystkim?
O nie, czoklet mi się wydaje, że po twoim... Nie, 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 to ja nie chcę z tobą gadać. Ja wiesz co, ja mam tutaj sobie, o tutaj widzę sobie, ktoś sobie tutaj pływa, o, kolejna głowa, dlaczego tu jest tak dużo kół pływających? Ja nie wiem, ale ja mam sobie złoto.
Ja nie wiem.
Słuchaj, czoklet, ty jesteś podejrzanym osobnikiem, wiesz?
Dlaczego? Ja sobie biegam na chillku.
Czy ty próbujesz mnie wkręcić?
Ja ci próbuję wkręcić w ten sposób.
A mi się wydaje, że próbujesz i jeszcze chamsko oszukujesz, że...
Ty, chyba mnie, chyba mnie goni, chyba morderca goni, wiesz? Ej, hej, gaenali, tu jestem.
A mi się nie wydaje.
Uważaj, uważaj za tobą. On za tobą biegnie.
Okej. Okay. On za tobą biegnie.
No, za tobą gdzieś.
Ja się nie boję. Tutaj ktoś... Czoklet, to, to ty zabiłeś tą osobę.
Nie!
Tak, przecież widziałam, jak wyciągnąłeś miecz.
No mówię ci, że nie!
Przecież po, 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 podszedłeś do tej osoby i, i ta osoba nagle zmarła.
<laughs> Może była stara i za starości.
Sama jesteś stary. To jesteś ty, prawda?
No nie!
No ja ci...
No ja jak, jak normalnie, jak Creepera kocham, że to nie ja, no.
Wiesz co, oszukista. No nikt nie kocha creeperów, widzisz? Widzisz, sam, sam się, sam się kurczę pod, pod ten.
Jak Creepera kocham, obiecuję, że to nie ja, no.
Pod, pod sobą dom, dom, te. Ale nikt nie kocha creeperów.
No, a ja kocham.
Słuchaj, wiesz co, ja, ja z tobą już nie chcę gadać. A!
O, no co?
To, to ty jesteś na pewno.
No nie ja!
No.
Julus, co?
O!
Co się stało?
Wygrałam!
Co się stało?
Wygrałam!
Co się...
Wygrałam! Dlaczego wygrałam?
Wait, what? Winner players, a storm is approaching. Co? Piorun mnie walnął!
Co?
Co to się dzieje? Od kiedy takie rzeczy dodali do tego?
Czyli ty jednak byłeś mordercą?
Od kiedy dodali takie rzeczy do... do Murder Mystery?
Byłeś mordercą?
Ej! Już drugi, od druga, druga arenka, a ja nawet, a mnie, a nie, mnie nie zabił morderca, tylko mapa.
Byłeś mordercą?
No come on.
Widzowie, wy musicie tutaj mi napisać.
<laughs>
Musicie koniecznie w takim razie napisać, czy on był mordercą i mnie oszukiwał przez cały odcinek.
Wiesz, że wystarczy na film wejść i zobaczysz. <laughs>
Nie chcę... Ja będę oglądała twoje filmy?
A co, a, a zamierzasz nie oglądać moich filmów? Przepraszam bardzo.
Ja, ja tylko czytam komentarze.
O, no wiesz co? No dobra, gaenali, ale teraz tak na, na serio, na serio musimy się...
Nie odzywaj się!
Musimy się trzymać...
Nie odzywaj się nawet!
Co?
Nie odzywaj...
E...
O.
Ty, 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 tyryryry, tyryryry, tyry, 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 tyryryry, tyryryry, tyry, ty, ty.
O, ty, tyryryry, tyryryry, tyry, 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 tyryryry, tyryryry, tyry, papu.
<laughs> To było szybkie.
<laughs>
No dobra, to może tym razem gra będzie trwała więcej niż trzy sekundy i tym razem będziemy się trzymać razem. Co ty na to?
Nie.
Jak to nie? To, że co, że nie, że...
No po prostu nie. Po prostu ja bardzo, bardzo mi się podobała ta cisza.
Ale to... O! Dobra, chodź, chodź.
Nie.
O, tu jest, dobra, tu jest, do, tu jest dobra kampa. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź.
Ale ja nie chcę się kampić, ja chcę zabijać.
O, tutaj. O, tutaj. Tutaj będziemy. Tu jest dobrze.
Ale poczekaj, powinniśmy... Czoklet powinniśmy... O, tutaj, o, zbierać, o, zbieranie pieniążków.
O, właśnie, no widzisz, zbieramy, zbieramy w spokoju pieniądze.
Uuu, moje pieniążki, uuu, moje pieniążki.
O, o, tu ktoś, kto to jest? Czy to jest morderca? Nie, to nie jest morderca.
Poczekaj, mogę to otworzyć? E, otworzyłam. I co to ma?
Czy...
Co tutaj robi to?
Czy tu są mordercy? Ja się boję. Nie otwieraj, bo się zapadnia zrobi i ktoś, ktoś nie będzie mógł przejść. O, o, jakiegoś laga dostałem.
Czoklet, ja odkryłam jakieś... Słuchaj, ja, dosta- ja odkryłam jakieś tajemne przejście, wiesz?
To zna... Co? Jakie tajem...
No musisz tutaj przyjść.
A tu!
Musisz tutaj przyjść takie... No.
Ale tu... Uuu.
Okej, spróbowałam. Dałam radę. Zobacz, widzisz? Jesteś za mną?
Ale to jest po prostu taki skrót z zewnątrz.
Nieprawda, to jest tajemne przejście.
Tur, tur.
To jest...
Mam...
To tylko...
O, prezent!
To tylko... O, jak to?
Nie wiem, czy mogę go podnieść, czy on jest tylko...
O!
O, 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 o.
O, o!
To ja, wiesz co, ja tam nie wchodzę, tam na górze był detektyw.
O, o! O, o!
U nas na górze, tam w tej hali, więc tam nie wchodzę.
O, to patrz, la, patrz, latał ten.
O, o.
Widziałam, jak y, zabójca po prostu ten.
To było szybkie. To było bardzo szybkie.
Ale nie tak szybkie, jak wcześniejsza gierka.
No. Ale musiał być detektywem, wiesz? Mam nadzieję, że w kolejnej będę. Ej, to jest jakaś świąteczna mapa, zobacz na to.
Super, widzę właśnie.
Choinki, bombki dookoła, ale super. Iglo!
W ogóle jest teraz tak tyle, tyle, tyle nowych, tyle nowych mapek jest.
Iglo! Operation Base Al... What? What? Ej, tu są sekrety tunele! Gdzie jesteś?
No, mówiłam ci!
Gdzie jesteś?
Ja sobie biegam, ja sobie biegam.
Czekaj, tu jest skrzy- w skrzynkach nic nie ma.
Tutaj możemy kupić rzeczy. Ej, to jest chyba na te. Daj, daje się, o, o.
O, o.
Daje się bić na, na śnieżki.
Tak, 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 tylko musisz mieć, musisz jedno, zdobyć jedno złoto.
Mam, chyba. O, coś, coś.
O, o, tam się coś, ktoś się bije obok mnie.
Eee... Okej.
E, ktoś ma skina Mikołaja, o nie, to ja, ja mu nie ufam. Jak ktoś ma skina Mikołaja, to znaczy, że, że on jest, to jest zły człowiek.
<laughs> Ej, powinieneś nie ufać, jak ktoś ma skina Grincha. A nie Mikołaja.
Aha, melt pond. Wydałem dwa złota na, na, na roztopienie jeziorka.
O nie! O nie! Umarłam!
Kto?
Ja!
Ale kto cię zabił?
No, ym, y, zabójca!
No, to... Co? No ale kto jest zabójcą?
Naprawdę.
O to chodzi.
A, y, w takim białym y, skinu ma Yeti skin.
O, o, widzę go. Dobra, zabili go, uff.
Uf.
To był Yeti Kotleti na sto procent.
<laughs>
Jestem w stu procentach pewien. Okej, jej, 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 jej. E, Innocent, jak zwykle. O, gaenali, widzę cię, hej.
E, e.
Hej, tu, chodź, chodź, chowamy się gdzieś, chowamy się gdzieś, chodź, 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 chodź.
Dobra, dobra.
Musimy, musimy jakąś kampę znaleźć. E, na przykład...
Dobra. Ja biegnę za tobą.
Na przykład... Tu? Tu jest słabo.
Ja słyszę, słyszę jakieś te...
O, o.
O nie.
O, o, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj.
O nie.
Hop. Hop.
Hop.
Hop. O, ale czaszek tu jest.
Hop.
Ej, musimy...
To, to jest jakiś cmentarz, słuchaj.
Wsko wska wskacz wskoczysz tu? Dobra, dobra.
Tak. Słuchaj, ja po ostatnim moim odcinku, jak próbowałam plądrować dom, jestem super w parkurze.
E, e, dobra, chodź tutaj do mnie.
Gdzie?
O, tu do mnie, na górę.
Gdzie?
Tu. No jestem nad tobą.
O, tutaj?
Nie, no ej, hej, do tyłu. Tu jestem.
Gdzie?
No stoję.
Nie widzę.
Tu gdzie stałaś wcześniej.
Nie widzę. A, o.
<laughs>
Dlaczego? Ale dlaczego? Myślałam, że się gdzieś... Um, oszukałeś mnie, myślałam...
O tu, chodź do, tu, wyżej, tu wyżej chodź.
Ale ja nie chcę tam wyżej.
Za tobą.
Ja nie chcę tam wyżej.
O tu chodź.
Ale ja nie chcę tam wyżej.
Czemu nie? Tu jest lepiej.
No bo nie, bym chciała gdzieś indziej się...
Masz lepszy widok.
Ja bym chciała gdzieś indziej się schować.
O, no to, no to dobra, to poczekaj. Ja sobie wezmę to złoto. O, ja się, ja się tutaj w, w, w tłumie czaszek się schowam.
O, o.
Co?
O, o. O, o.
Gdzie ty jesteś?
O, o. Um, może, może poznałam e, podstawę naszej, naszej mapy.
E, to znaczy spadłaś na, na, na dół?
Nie.
A żyjesz?
<laughs> Nie.
Bo ja nie żyję.
No ja też nie.
Właśnie, właśnie mnie, właśnie... Ja byłem ostatnim graczem i zabił mnie, zabił mnie ten.
O nie, słuchaj, czoklet, no to pozamiatany, stary.
No nie, nie, to wiesz co? To ja teraz, ja chcę teraz pograć w Asasynów.
Okej.
Okej, moi drodzy, zobaczcie, jakim jestem pięknym ludzikiem. Teraz czas na e, bycie tym e, murdererem, murdererem na życzenie.
Mordercą.
W sensie mamy tutaj cel, mamy takiego kolesia.
Mordererem. Jak wyglądasz?
Ja nie mogę powiedzieć, jak wyglądam.
Jak wy...
Ja mogę ci powiedzieć, jak wygląda mój cel ewentualnie, ale to dopiero wtedy, kiedy, kiedy go zobaczę.
E... Mm. Poczekaj, ja tutaj się... Okej, dobra. A jaki, jaki kolor ma na twoja laska?
E, as, did you just assume uh, they gender?
Masz laskę czy... czy...
Czy jak to się mówi? Nie, nie znam się.
O nie!
Ej, tu jest szafa fajna do schowania się.
E...
Możemy się tu schować. W tej mapce.
O kurczę. No gdzie? Ale ja już sobą... Ja już... Ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem teraz. Ja tutaj próbuję mordować ludzi.
Gdzie jest ten kolo? Tego gościa w ogóle nie ma znowu. W sensie tego, tego osobnika. Tego człowieka nie ma. Ja nie wiem, czy to jest... O, o.
O, tutaj jest chyba. To jest chyba moja lożka.
Nie, to nie ona. Kurczaki, ziemniaki.
Kurczę, już się bałem.
Kurczę, o, kurczę. Kurczę, u mnie to nie przeszło.
Dobra, widzę, widzę osobę, która chce mnie zabić. Muszę od niej, muszę być ostrożny. O, i tamtego mi też zabili, więc mam teraz jeszcze kolejnego. Snow is falling all around me.
Czoklet, nawet nie wiem, gdzie jesteś, żeby cię obserwować.
Ej, nie, naprawdę nie ma tego gościa. Gdzie on jest?
Może się gdzieś schował. Kampi cię gdzieś.
Dobra. You died? Co? Przecież ja go zab...
Ups.
What the f... Eee, o co chodzi?
Ups. Ups.
No okej. Oto jestem. U, jaki ja... Ale fajnie wyglądam. Ale super, dobra, to mi się podoba.
Czy ja wiem?
To mi się podoba.
Czy ja wiem? Czy ja wiem?
Teraz tylko muszę znaleźć, muszę wiedzieć, kogo mam.
O, o. O, o, słuchaj, mam problem, bo nawet nie zdążyłam zauważyć mojego, mojego tego.
Nie zdą...
Okej.
Aha, już cię, już cię, już cię załatwili.
Nie, nie, nie. Nie, jeszcze nie zdążyłam w ogóle nawet ogarnąć, kogo mam bić, a już mi się pokazało serduszko.
O, okej. <laughs>
Także jest troszeczkę słabo. Jak ci idzie, czoklet?
No ja sobie tutaj biegam, jest w porządku. Tyle, że nadal, nadal nie, nie, zobacz, nie widziałem tej osoby, którą mam.
To już widzę, że ktoś padł. O nie! Kurczę!
Co? Już ktoś cię, ktoś cię pyknął?
Kurczę, tak.
Ja jeszcze żyję jakimś cudem.
Powiem...
Chociaż mam serce, serce mnie trochę, trochę biło.
W ogóle powiem ci jeszcze...
Troszeczkę.
Dokładnie.
Dobra.
Powiem ci jedynie, że...
Zabiłem osobę, którą miałem zabić. Mam teraz kolejną. Ej, ja to może wygram.
Dawaj.
Myślisz, że mam szansę?
Dawaj, czoklet. Tak, ale jaki masz skin, to ci chciałabym ten... Chciałabym ci...
Yy, dziewczynkę taką ładną.
Jaką? Z niebieskimi włosami?
Yy, zielone ubranie.
Jestem tutaj, jestem tutaj za tobą. I masz kolorowe te, kolorowe rajstopy?
Możliwe. Nie, nie, nie mogę sprawdzić.
Okej. Okay. E, kogo masz szukać? O.
No nie, your target stabbed you!
O.
Jak oni to, jak oni biją mnie szybciej niż ja ich biję?
O. Wiesz co, powiedziałam, powiedziałam, <laughs> powiedziałam, to jest ta sama laska, która mnie zabiła.
Hmm.
Niestety. Niestety, to jest jakiś pro w Murder Mystery.
Okej, moi drodzy, teraz mamy tryb Infection? Coś takiego, więc ciekawe, o co tu chodzi, bo nie do końca pamiętam.
Mhm.
Wiem, że kiedyś w to grałem, ale...
E,
Hmm. O, hej, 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 chodź, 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 musimy się gdzieś...
musimy chyba...
O nie, jestem zainfekowanym, no dobra, to trochę, to trochę rip.
A no to do widzenia! No! No wiesz co, to była twoja wina!
<laughs> No co ja poradzę, co ja poradzę, że jestem tym.
Od razu padłam przez ciebie! O! Co ja poradzę, że jestem ten, kurczę, piękna i bestia w...
Ej, wiesz co, ty masz... Ty masz... Ojejku, czekaj, czy to był...
Co mam?
Aha, to jest zainfekowany, nie, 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 nie.
Co mam?
Myślałem, że zainfekowani mają inne skiny. Dobra, trzeba gościa, trzeba gościa od tyłu zajść.
Ja to ci powiem, że to jest piękna i bestia.
Jaki, jaki proparkurowiec.
Ja też mam...
Dobra, już go zdjąłem. I kto jeszcze został w ogóle?
Ja też chyba.
Siedmiu survivorsów. Gdzie oni są?
E, ja już kogoś rozwaliłam.
O, bardzo dobrze.
Jedną, jedną lożkę.
Ja mam w ogóle cztery kile, czyli większość osób, <laughs> większość osób na mapie to ja zrob-, ja załatwiłem.
Ja zastanawiam się, gdzie oni w ogóle są.
O, tu są, na górze. Jak oni tu weszli?
Nie wiem. Aha, dlaczego my w ogóle padliśmy?
Jak oni tu weszli? Co? Ej, ale to jest, to jest cheatowanie.
Nie wiem.
Przecież ja tutaj nic, nie jestem w stanie nic zrobić.
Myśli? Nie wiem, ja w ogóle... O, coś tam na górze, rzeczywiście oni są na górze, bez kitu.
No.
<laughs> O nie!
No nie, you died. Jak ja mam?
Nie, ja próbuję ich...
Ej, ich się nie da tutaj, to są cheaterzy, zobacz.
Dobra. Poczekaj, chyba kogoś... Tak, jakiegoś trafiłam, ale rzeczywiście...
Jak go trafiłaś? W sensie, ktoś...
Skakałam do niego.
Skakałaś?
No, skakałam do niego.
O, okej.
No i dałam radę.
To poczekaj, to może...
Także nie jest tak źle.
To może ja spróbuję jeszcze raz, tylko gdzie oni są?
Poczekaj, ile jeszcze piątka? Damy radę, słuchaj, czoklet, daj, tylko musimy się... Musimy uwierzyć w siebie. Tutaj są znowu na tej, na górze.
No kurczę, zabijają mnie bardzo łatwo. Trzeba tu do ich...
Ja próbuję...
Wiesz co, trzeba... W kilka osób trzeba tam wejść po prostu.
Kurczę, mnie też.
Musi być kilka osób i żeby im się po prostu strzały skończyły. To jest do zrobienia.
Myślisz?
Mhm.
No niestety nie możemy porozmawiać z resztą naszego serwera.
No niestety, ale może się coś uda.
Poczekaj, a może my coś możemy sobie kupić?
No...
Czy my możemy kupić jakiś łuk?
Chyba nie.
Hmm.
Dobra, no. I co, i co, i co, i co?
To jest zainfekowany. Idę za nim.
No nie, oni mnie już, oni mnie bardzo łatwo zabijają stąd. To jest ba- to jest strasznie beznadziejna kampa, bo nie da się do niej wejść w ogóle.
Hmm.
No nie.
Poczekaj.
To jest mega chamskie.
Ja będę... Nie rozumiem, dlaczego tutaj jest napisane skacz, a nic się nie dzieje.
Hmm. To znaczy gdzie? O, o, widzę cię.
Próbuję skakać! To pisze skakać, to się nic nie daje.
Ale no właśnie, poczekaj, to może tu trzeba coś wykupić? Żeby tam skoczyć.
Nie wiem, mam pięć golda jak coś. Czy możemy coś wykupić jako y, tutaj ci?
Poczekaj, a czy mogę wejść tutaj jakoś? No nie, jeszcze mnie, jeszcze mnie stąd zabili. Przecież tu się nie da wskoczyć. Ej, to jest naprawdę niesprawiedliwe bardzo.
No cheaterzy, kurczę, w Murder Mystery.
<laughs> Widzę cię, jesteś takim zombiakiem z zielonym ogonem. <laughs>
Kto? Kto, który? To ja?
Tak.
Czekaj, chcę się zobaczyć.
<laughs>
Hej! <laughs> Już możesz wiedzieć, że to ja, to nie fair.
Czekaj, jakich teraz... To musi, musi być jakiś sposób, taki tajny.
Oni tam musieli jakoś wejść, pamiętaj.
Mhm. Znaczy oni weszli, oni tu weszli normalnie.
Poczekaj, jak cię mogę...
Dobra.
Kurczę, zabili mnie. Jezu, to jest bez sensu.
No nie, byłem u nich na górze już.
Oni... Oni cheatują, czoklet.
Byłem u nich na górze, to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia.
Jak? To jest, to jest to totalne cheatowanie.
No nie, byłem już prawie na samym szczycie. Zostało ile ich? Dwóch? Nie, jest dwóch ich, to są...
Tutaj! Jest tutaj koleś, to jest koleś.
Jest dwóch innych jeszcze gdzieś w takim razie.
Chodź, typie. Typie, chodź, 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 typie.
O! Ej, Top Infected, ale oni wygrali, no nic.
Typie, typie, typie. O, ale to było cheatowanie.
No ale, do... no ale dobra, ej, to, było, to była dobra gierka na zakończenie, myślę.
Kompletnie.
W takim razie dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało.
Czy ja wiem?
Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę pod tym filmem i pamiętajcie, że w sobotę o godzinie prawdopodobnie jedenastej, jeśli się nic nie zmieni, będzie premiera Minecraft Sims trzy, ale to jest na drugim kanale.
Uuu.
Mam nadzieję, że subskrybujecie drugi kanał, macie do niego link teraz w karcie, macie do niego link zaraz w ekranie końcowym, więc yy, zapraszam was tam.
Tak. W opisie i w komentarzu.
No i co? Do zobaczenia i cześć!
Cześć!